Czuwaj! Witam Was, drodzy harcerze i harcerki, na kolejnej e-zbiórce. Dzisiaj spróbujemy się pochylić nad kolejnym prawem harcerskim, jakim jest harcerz jest karny i posłuszny rodzicom i wszystkim swoim przełożonym. Także spróbuję Wam dzisiaj wytłumaczyć, na czym to polega. Mam nadzieję, że ostatni tydzień Wam dobrze minął, że jesteście wszyscy zdrowi i mam nadzieję, że już niebawem się zobaczymy na kolejnej zbiórce na żywo. Jednakże dzisiaj, tu i teraz zapraszam Was na e-zbiórkę. Dobrze. Dzisiaj poznamy kilka nowych słów. Karność, posłuszeństwo, dyscyplina i przełożony. Zanim jednak zacznę tłumaczyć Wam te słowa i do czego się one odnoszą w naszym życiu harcerskim, chciałbym zaprosić Was na krótką gawędę, która wprowadzi doskonale Was w ten świat tego siódmego prawa harcerskiego. Posłuchajcie. Zasłużyć swoją postawą. Dlaczego wyrzucił mnie z treningu? Przecież ja tylko gadałem. Szedłem, kopiąc kamienie leżące na drodze. To już drugi trening, z którego mnie wyrzucił. Ciężko to będzie nadrobić. Dlaczego tak wcześnie wróciłeś? Spytał ze zdumieniem dziadek. Bo po raz kolejny trener wysłał mnie do domu za rozmawianie podczas ćwiczeń. O, mój mały karateko. Myślałem, że po pierwszym razie zrozumiałeś, westchnął dziadek, dając mu do zrozumienia, że trener postąpił słusznie, wyrzucając z treningu. Co powinienem zrozumieć? Burknąłem. Przebierz się i wróć tutaj. Spróbuję wyjaśnić ci to, czego ja widzę, a ty nie dostrzegasz, odpowiedział dziadek. Poszedłem zrobić to, o co poprosił dziadek. Kiedy wróciłem, dziadka już nie było. Zauważyłem list leżący pod schodami. Podniosłem go i zacząłem czytać. Dawno temu pewien chłopiec, zanim został wojownikiem, otrzymał zadanie do wykonania. Dotyczyło to zdobycia łuku wojownika. Zaproponowano mu dwa sposoby zdobycia tego łuku. Pierwszy. Zakładał, że chłopiec będzie musiał przejść trudną próbę, by zdobyć łuk wykonany z cennego drewna. Drugi sposób zakładał, że chłopiec zrobi łuk samodzielnie z gałęzi drzew, które rosły w pobliskim lesie. Chłopiec nie zastanawiał się długo. Wybrał dłuższą i trudniejszą drogę z niełatwymi zadaniami. Ojciec chłopca zawiązał mu oczy i zaprowadził gdzieś daleko. Kiedy dotarli na miejsce, oczom młodego wojownika ukazała się droga. Twarda i wyschnięta, ziemia pełna ostrych kamieni budziła jego respekt. Jednak chłopiec prowadzony chęcią dotarcia do celu odważnie postawił pierwszy krok. Szedł boso. Stopy bardzo bolały, odmawiały posłuszeństwa. Chłopiec zagryzł zęby i odważnie szedł dalej. Dotarł do rozstaju dróg. Nie wiedział, którą z nich powinien pójść, więc usiadł chwilę i zamknął oczy. W jego myślach pojawiły się obrazy przeszłości. Wszystko, co złego uczynił dotychczas w swoim życiu. Po chwili kolejne sceny życia przemknęły mu przez głowę. Tym razem były to jego dobre uczynki. Otworzył oczy i spojrzał na drogi. Nagle zerwał się i powiedział głośno: nieważne, którą drogą pójdę. Za to ważne jest, żeby tą, którą się wybrało, iść dumnie i pokornie, wiedząc, po co się idzie i jak trzeba postępować, żeby dojść do jej końca. Chłopiec zrozumiał, że nie wszystko można po prostu dostać, że na pewne rzeczy trzeba zasłużyć. Zasłużyć swoją postawą. Kiedy otrzymał swój pierwszy łuk, dumnie stanął przed swym ojcem i pochylił głowę. Ojciec zawiesił na jego plecach kołczan z wyszytym napisem: wiarą, pokorą i karnością dotarłem do celu. One moją siłą. Skończyłem czytać list i podniosłem głowę. Na wzgórzu zobaczyłem trenujących kolegów. Pobiegłem w ich kierunku. Przepraszam, kartki mi się <laughs> zakręciły. W połowie drogi spotkałem trenera. Stanąłem przed nim, oddałem pokłon i z pokorą czekałem na pozwolenie dołączenia do grupy. Nie trwało to długo. Później od dziadka i trenera dostałem pas z wyhaftowanymi słowami: wiarą, pokorą i karnością dotarłem do celu. One mą siłą.
Dzięki, to była właśnie ta gawęda. Mam nadzieję, że wprowadziła Was nieco w atmosferę tego siódmego prawa harcerskiego. Dlatego spróbuję Wam już teraz wytłumaczyć te słowa, które na samym początku zabrzmiały dość bardzo tajemniczo, ale na bardzo łatwym przykładzie Wam wytłumaczę. Definicja słowa karność, definicja słowa posłuszeństwo, dyscyplina oraz przełożony. Wyobraźcie sobie, no nikt z Was nie ma jeszcze, mówię tutaj o moich harcerzach, nikt z Was jeszcze nie ma prawa jazdy, czyli możliwości kierowania pojazdami na drodze. Tak? I wyobraźcie sobie taki przykład, że prowadzicie samochód drogą, prawda, dosłownie jak wam się podoba. Tak? Czyli na przykład prowadzicie ten samochód środkiem drogi. Tak? Jedziecie drogą prosto, prawda, jak wam pasuje. I do tego inni kierowcy i robią identycznie, jak im pasuje. Jeden na lewo, jeden na prawo, drugi środkiem, inny jeszcze gdzieś tam inną stroną, nie wiadomo jaką. I wyobraźcie sobie taką sytuację, że co się dzieje? Co twoje postępowanie, co postępowanie innych kierowców na tej drodze rodzi? Rodzi niebezpieczeństwo, tak? To po pierwsze. I po drugie, narażacie siebie, innych na utratę zdrowia bądź życia. Tak? I dodatkowo narażacie siebie bądź innych na konsekwencje za swój, jakże, że tak powiem, świadomy czyn. Tak? I dlatego, tak, harcerz wie, jak postępować w takich sytuacjach. A więc pierwsze słowo: dyscyplina. Podporządkowanie przepisom, zasadom, regułom postępowania obowiązującym w danej społeczności, organizacji czy instytucji. Czyli na naszym przykładzie prowadzę samochód tą stroną, którą powinien prowadzić ten samochód, prawda? Którą stroną przewiduje obecne przepisy. Dalej. Karność.
Postawa charakteryzująca się posłuszeństwem. Świadomie stosuję się do nakazów na drodze i znam jego konsekwencje przestrzegania i nieprzestrzegania. Ok? Kolejne słowo. Posłuszeństwo. Posłuszeństwo to dobrowolne wykonywanie czyichś poleceń, rozkazów, które są wydawane przez przełożonego. O, bardzo dobre słowo, przełożony. Czyli osoba, która jest odpowiedzialna za ciebie, czy to w domu, czy to w pracy, czy w szkole, prawda? Tutaj mam na myśli rodziców, mam na myśli twojego szefa w pracy, mam na myśli twojego nauczyciela w szkole, prawda? To są osoby, które są odpowiedzialne za ciebie w danym miejscu. Czy na przykład takiego drużynowego, który jest odpowiedzialny za ciebie na zbiórce, prawda? Dzięki tym czterem aspektom każdy harcerz zdobywa autorytet. Autorytet. Nie? Wytłumaczę ten jeszcze słowo autorytet. Taki bonusowe słowo autorytet. Autorytet zdobywa wśród ludzi, z którymi pracuje, z którymi mieszka, z którymi się uczy. Słowo autorytet, tak najprościej, to takie społeczne uznanie oparte na cenionych w danym społeczeństwie wartościach. To także poczucie dobrze spełnionego obowiązku. Tak? Czyli poprzez autorytet, poprzez dobrze wykonaną pracę, poprzez spełnienie tych wszystkich czterech aspektów, które wam wcześniej wymieniłem, zdobywasz autorytet i później tym autorytetem jesteś w stanie się dzielić z innymi. Tak? Więc na tym to polega te siódme prawo harcerskie. Prawda? Powtórzę jeszcze raz głośno, żebyście zrozumieli. Harcerz jest karny i posłuszny rodzicom i wszystkim swoim przełożonym. Mam nadzieję, że udało mi się pokrótce wam wytłumaczyć. Spróbujcie wprowadzić swoje życie. Spróbujcie wykonywać te polecenia, które wam są dane. Czy przez rodziców, czy przez nauczycieli w szkole. A zobaczycie, że dojdziecie do właściwego etapu. Do właściwego etapu, jakim jest zdobycie właśnie tego autorytetu. Dziękuję serdecznie za dzisiejszą zbiórkę i trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia na kolejnej zbiórce. Czuwaj!